Będzie test K T M A dwieście pięćdziesiąt. Trochę o nim opowiem, co przy nim robiłem. W sumie nie jest jeszcze skończony, ale trochę nim jeździłem, więc mogę trochę o nim powiedzieć, bo na początku byłem, że tak powiem, no nie moja bajka, nie, ale po pewnym czasie się trochę do niego przyzwyczaiłem. O, podnóżka mi się odkręciła, kurwa. Może wytrzyma jedno jazdę. O! Tu i kopniak się poluzował, kurwa. Nie no, trzeba wszystko podokręcać, bo ja to pogubię. W tym dwa T. O, dobrze jest. Co zaraz się frez na kopce obrobi. No dobra, sprzęt przygotowany. Nawet nieźle odpalił. Światło włączone. No dobra, początek to jadę tak spokojnie. Przejechałem z dwa kilometry. Ogólnie ten motocykl nie chodzi tak jak trzeba. Ale jak Tadzik w tych butach biegi zmienia, to ja nie wiem. Wziąłem buty od znajomego, nie, bo moje całe zgnojone po wczorajszym, aż mi się nie chce skarpet zmieniać zaraz. Nawet tu nie zapinałem tych regulacji, bo zaraz później będzie musiał sobie poprawiać od nowa, to tyle co do odpalania dwusuwa, ale całkiem nieźle mi odpalił na zimnym. Zatrzymam się gdzieś, to pokażę wam jak na ciepłym odpala, ale kurde, no powiem wam, yy, teren motor to jest naprawdę <laughs> te palenie z tego kopniaka. Ogólnie na początku to miałem trochę inną opinię o tym dwusuwie, ale wczoraj cały dzień nim pojeździłem, jeden bak wyjeździłem, co prawda na powrocie mi się paliwo skończyło, ale to dlatego, że tu jest oszukany kranik, bo jak przełączysz na rezerwę, to nie jest rezerwa, tylko normalnie paliwo. Jak przełączysz na normalnie paliwo, to jest rezerwa. To jakoś do domu dojechałem, ale cały bak wczoraj opierdzielił. Podjadę gdzieś tam na kawałek bardziej prostej drogi, to może coś na koło postawię, bo wczoraj trochę ogarnąłem. No pierwszy raz jak ten motor wziąłem, to mówię, ja pierdzielę, szok. No to jak w ścigu, w czterosuwie to tam nie patrzysz na obroty, dajesz w górę i tu idzie, a w dwusuwie to, to już trzeba tak jak w ścigu obrotami podnosić. W sensie, że tutaj to rezo, nie? Ale, ale też jak już te rezo wejdzie, to tego biegu mało zostaje, żeby na kole jechać.
No powiem wam, jeśli chodzi o to opinię moją, to, to trochę zmieniłem, no bo w sumie wczoraj polatałem, to i na kole wyprzedzałem te czterosuwy i ten, ale na początku to... Dobra, czwarty bieg. Łohoho. Trzeba bardziej równej drogi zrobić, a jeszcze złapałem, jeszcze mi się odruchowo hamulec wcisnął w tym bucie. Ale miałem farta, bo bym już plecy zaliczył. To są właśnie te dwusuwy. Teraz jest obraz, to nie wiem, nic nie przestawiałem w tej GoPro, więc jest domyślne ustawienie, nie? Tylko mówię, trochę mi szkoda, bo ja to mam takie szczęście do tego, że teraz mi się zbije coś w niej, tak czuję. Te szkła muszę pozakładać. Najlepiej jeszcze może takie etui silikonowe, bo ta obudowa w tym GoPro to cała metalowa jest. A w ogóle otwieram tego GoPro nowiutkie, taki zapach nowej kamerki, a ten, a łapy ujebane w oleju. Upierdzielone, o bo teraz cenzura na YouTubie. Bo tu jest dobra droga, żeby na kole polatać. Tylko powiedzmy czwórkę, bo na tej jedynka, dwójka to ja nie ogarniam tych niskich biegów. Dobra, najpierw na stojąco, bo na stojąco mi jakoś bezpieczniej się jedzie. Trzeba wyczuć sprzęta. No nie jest to cztery T, ale opanowałem, trochę mi wychodzi dłużej przejechać. Jak tak poćwiczyłem, to wam powiem, że dobre gumy mi szły, tylko że trzeba okropnie wysoko ten pion trzymać na dwusuwie. Uhuhu. No mało brakowało, wam powiem.
Dobra, jadę jakieś drzewo sobie znajdę, to jeszcze zrobię odpalanie na ciepłym. Coś powiem bez silnika, to będzie może... Chociaż GoPro osiem i tak dobrze nagrywa dźwięk. Bez mikrofonu. O, stopka mi się rozłożyła aż. A w ogóle sobie podświetlę wyświetlacz. O kurwa. Minimalnie za wysokie obroty. Nie no, dobrze jest ustawiony ten. Chyba takie minimalnie za wysokie ma, ale można mu trochę będzie zmniejszyć. Dzisiaj to miał takie niziutkie, że jak tak chodził, to zaraz gaz ten silnik. Nie, może ja trochę gaz trzymałem w sumie. O, teraz już tak nie chodzi. Wiecie, stare gaźniki, te przepustnice są powyrabiane, te... Jak to się nazywa? Jeśli ta przepustnica ma luz, jest skręcona śruba, to drży, to może podskakiwać te obroty, maleć, to jest kurwa urok tych starych enduro. No dobra, to jeszcze odpalanie na ciepłym. Zawsze mi to nie szło w ogóle, kurde, tutaj krzak jeszcze. Wezmę z tej strony, przejdę. Przy drzewie jest taki lepszy zakres kopnięcia, jeśli chodzi o ten motor. Ja zawsze go tak odpalałem. Normalnie nie umiem tego motocykla odpalić, wam powiem. Ale przy drzewie jakoś się udaje. O kurwa, no ten motor to jest... Ten motor to jest po prostu, jak to powiedzieć, taki oszust, jak nie ma nagrywania, za chuja nie odpali. No jeszcze raz spróbuję, bo aż nie wierzę. I trzeba go kopać i kopać, a jak teraz to kurwa od kopa pali. Nie wiem, co to jest. Ja pierdzielę. Albo po jednym, po jednej jeździe się nauczyłem go obsługiwać, nie? No powiem wam tak. Motorek fajny, ale nie działa w nim ten zawór, ale tam na czwórce to bez problemu na koło idzie. Trzeba go kręcić, nie? Bo widziałem, jak Tadzik nim jeździ. To wszystko jest zalane w oleju, nie przepala tej mieszanki, tu się wszędzie leje. Zobaczcie, tu wszystko suche jest. Tutaj się troszkę leje, ale to się nie leje tu z zaworu, tylko tu poniżej. No też z zaworu, bo też jest taka klapka. Ogólnie to nie wiem. No jak was interesuje, co ja w tym motocyklu robiłem, to tak, nie miał wszystkich szprych. Olej w lagach zmieniałem, główkę ramy skręciłem, żeby ta kierownica tak nie latała. Tutaj ogólnie cały silnik był zażygany, ktoś dał odmę od silnika na środek głowicy, że to nie wiem, czy to odmo było. Tutaj co jest y, przepustnica od gaźnika, to tam widziałem, że ten, że ktoś owinął taśmą izolacyjną, chyba żeby się, nie wiem w jakim to celu, i ten klej z tej taśmy izolacyjnej normalnie spływał po przepustnicy do gaźnika. To ja myślałem, że ten gaźnik był klejony na początku.
Ojejku, co tu jeszcze? Zawieszenie, no zawieszenie to w przodu olej zmieniałem, a z tyłu Romanowi dałem zawieszenie do robienia. No i ładnie zrobił, nie? Nie wiem, czy nie ustawiłem mu zbyt powolnego wracania, ale fajnie to działa. Nie, nie bije już te koło, tak jak wcześniej żebrałeś, to ci jak sprężynę oddawało. Ojejku. No powiem wam, że w pizdu rzeczy w tym motorze robiłem, już tak mi ciężko powiedzieć, bo tak z pamięci to i nie pamiętam wszystkiego, ale trochę jeszcze zostało mi właśnie ten, ten element zaworu, co w poprzednim filmie, w poprzednim filmiku mówiłem, wymienić i motocykl będzie do oddania w zasadzie. No tutaj widzicie, wyszło przed samą jazdą, że śrubka od kopki się odkręciła, śrubka od podnóżki się odkręciła, no to to, to widzicie, takie to są te te. Maciek wczoraj wyjechał Kawasaki, mówi, że luz na ladze jest. Patrzymy, zacisk hamulca nieprzykręcony, kurwa. A już z reklamacją do Romana dzwoniliśmy. No dobra. A, jeszcze ten. Najbardziej taka straszna rzecz, jaka w tym motocyklu się okazała, to te śruby wszystkie, co tu są, te akurat nie, ale te, co tu są i chyba tam, to normalnie biorę śrubokręt, żeby je wykręcić, patrzę, że śrubka macha. Biorę ręką, wyjmuję, a tu jest normalnie y, masą uszczelniającą, bo wiecie, gwinty były pourywane i ktoś po prostu chciał te śrubki tylko wkleić, nie wkręcić, tylko wkleił je tak, że ręką je można było wyjąć i tylko, no praktycznie nie wiem, ten rant siedzenia, ale to też nie jestem pewny, czy to na pewno by dało radę, yy, działało tak, że ta śrubka nie wypadła i ten stelaż się cały nie rozłożył. No to to było takie najbardziej, że tak powiem, yy, niebezpieczne zaniedbanie, ale jako że miałem taki gwintownik, to przygwintowałem na tyle dłuższe śrubki, wkręciłem, no i jest to zrobione tak jak trzeba. Tutaj akurat było to wcześniej, ale przy którejś jeździe tutaj była taka tulejeczka, nie, że to równo trzymała i taki seger i zostało to zgubione. Ten seger dokupi, nie? A taką tulejkę to jakoś, ona była właśnie gumowa, żeby to trzymało, bo tak to z gumą może być problem, żeby coś takiego dorobić. Metal byłoby łatwiej. No dobra, ale jak trzeci raz odpali za pierwszym, to naprawdę nie wiem co to. Chyba się nauczyłem odpalać ten motocykl. To jest aż kurde niemożliwe. Ja pierdzielę. No, wczoraj co jeździliśmy, no to wszyscy będą w szoku, że ten motocykl tak zajebiście palić zaczął. Już ja go kopałem, kopałem i nie mogłem odpalić. A teraz pali od kopa. Kurwa, to chyba na potrzeby filmu. <laughs>